Po konferencji prasowej głos zabierze prezes Koszykarskiego Klubu Sportowego Siarka Jezioro Tarnobrzeg, pan Zbigniew Pyszniak.
Dobry wieczór Państwu. Chciałem zabrać oficjalne stanowisko po artykule w tym tygodniu i po zachowaniu się niektórych osób podobno na sesji Rady Miasta, na której nie byłem, tylko mi doniesiono, więc chcę oficjalnie oświadczyć, że artykuł, który ukazał się podobno tam chyba we wtorek z panem Piotrkiem Szpakiem, to jest inicjatywa redakcji Echa, nie żadne klubu sportowego Siarka Tarnobrzeg Koszykówki. A na temat mojej krótkiej wypowiedzi to kilka tygodni temu w luźnej rozmowie pan Szpak spytał mnie się, jak jest na innych stadionach, na innych halach, więc w luźnej rozmowie powiedziałem, tak jak w prasie, że tak jak się zachowują niektórzy ludzie, tak jest na innych halach. I chciałem oficjalnie powiedzieć, że to nie ja przynajmniej ten artykuł odebrałem, że to nie jest do sponsorów pretensja, do radnych jakiś coś, tylko wydaje mi się, że do ludzi, którzy nie są, jak to się można powiedzieć grzecznie, biednymi ludźmi, a mogliby ten bilet kupić. Więc jak mnie ludzie mówią, że chcieliby, żeby była koszykówka, chcą mi pomóc i nam pomóc, i sobie pomóc, to ja powtarzam, kup bilet, to w ten sposób będziesz sponsorem i pomóż. Więc jeżeli za to radni się niektórzy obrażeni, ja to odebrałem całkiem inaczej. A z drugiej strony to wydaje mi się, że radni nie dzielą pieniędzy swoich ani sponsorskich, tylko podatników nas wszystkich. A na mecze, które przychodzi pełna hala, więc tym mi się wydaje, że podatnicy Tarnobrzega pokazują wyraz, że chcą, żeby ta koszykówka była. Bo to nie jest, widzi mi się, dla Pyszniaka. Ja się nie muszę reklamować. To jest, ja robię dla ludzi w mieście, robię to społecznie i nikt mi nic nie może zarzucić. Mało tego, też o mnie chodzą legendy, że jestem przy koszykówce i sobie dom wybudowałem. To ja mam się na ludzi też na niektórych obrażać, więc oświadczam, że jeszcze mam 14 lat kredytu w banku spółdzielczym, można sobie sprawdzić.
To zaczynają być, proszę Państwa, jakieś no żarty. No. Echo napisało artykuł od siebie. Jak się niektórzy poczuli, to jak w przysłowiu, no, uderz w stół, a nożyce się odezwą. Więc ja się dziwię niektórym ludziom, radnym szczególnie, którzy się obrazili, bo w jakiś sposób miasto jest sponsorem i radni są sponsorami. Więc my do sponsorów żadnych pretensji po prostu nawet nic nie mamy. Ja mogę rozdać i 400 karnetów. Jak będę miał, każdy sponsor da mi w granicach pomoże 10 tysięcy, to klub będzie miał 4 miliony. Żaden problem. I jeszcze jedno chciałem nadmienić ludziom, którzy może się nie orientują, że organizacja takiego meczu w basket lidze to jest ponad 9 tysięcy złotych. Nawet ten dzisiejszy mecz to jest ponad 9 tysięcy złotych. Więc proszę Państwa, skąd my mamy brać te pieniądze? Przecież my nie jesteśmy bogatym klubem, ani do bogatych, nie ukrywamy, nie należymy. Więc każda pomoc, każda złotówka, jak mamy wydać, to patrzymy po 2-3 razy, proszę Państwa. I dziwię się, jeszcze raz mówię, bo ja ten artykuł odebrałem całkiem inaczej, jak niektóre osoby się zachowały. I dlatego podkreślam jeszcze raz, że jeżeli ktoś się urażony poczuł, to ja tylko mogę powiedzieć przepraszam, mi korona głowy nie spadnie. Tylko ja po prostu jeszcze raz powtarzam, dziwię się tym osobom, że po prostu tak się po prostu zachowują jak dzieci, bo to nie było do żadnych sponsorów ani radnych. Jeżeli ktoś tak odbiera, no to trudno, no po prostu ja na to nie poradzę. Chcieliśmy wolny kraj, mamy, co chce, każdy może myśleć, co chce, więc ja chciałbym zaapelować do Państwa, jeżeli możecie napisać, tak jak powiedziałem, że my sponsorom zawsze jesteśmy wdzięczni, dziękujemy i w ten sposób możemy ich podziękować, dając im karnet na cały sezon. I to chciałem oficjalnie powiedzieć i przeciąć po prostu jakieś dziwne, wydaje mi się, sytuacje, no bo to troszeczkę jest no trochę śmiesznie, no, poważni ludzie, a się obrażają i to chciałem po prostu oficjalnie powiedzieć. Jeżeli macie Państwo jakieś pytanie, proszę bardzo.
Ja chciałem pana komisarza zatrzymać, jeśli można.
Ja chciałem się przywitać.
Korzystając z pana obecności, panie komisarzu, czy moglibyśmy jako dziennikarze usłyszeć pana ocenę pracy arbitrów w dzisiejszym meczu?
Tak.
Bo dużo zdrowia straciliśmy.
Odkąd się znamy, a pracowaliśmy razem na uniwersjadzie, nie ma takich przepisów przecież, żebym mógł ocenić sędziów.
Tego się bałem.
Natomiast klub zawsze może wystąpić do ligi, korzystają kluby. Arkusz z ocenami jest dostępny, jeżeli pan prezes zechce, to jest to zawsze do osiągnięcia.
Dziękujemy.
Pozdrawiam.